Dobra.
Na Facebooku.
To przypnijcie parę fotek dla fanów z Facebooka. Ale Norbert, uciekasz mi z kadru. Lekko, lekko do tyłu, lekko do tyłu.
Lecę Łydkę, <laughs> łydki.
Łydki się nie mieszczą.
No dobrze.
Kurde, dawaj łydki.
Do tyłu, lekko. Do tyłu, do tyłu lekko.
Dobra, nie wyprzedzaj, bo będziesz większy, tak jak Phil Heath robił.
Tak. <laughs> No najszerszy, dobrze. Dobra, klata bokiem.
Cześć.
Dobrze, fuj. Jaką girę masz, kurwa, wielką?
To? Ale to tylko z profilu właśnie.
Girę jakąś.
Niestety z profilu nawet jest, bo ta dwójka, tam coś się dzieje.
Dobra, dajcie jeszcze jakiś triceps i klata przodem, bo nie będę was odwracał tyłem, bo...
O, triceps jest tam. <laughs> Tylko nie na maszynie.
Dobra. Jakaś klata przodem czy coś.
Ty, ale plecy w sumie dzisiaj robiliśmy, nie? <laughs> Wypadało przypiąć.
No, w sumie tak.
<laughs> No to pokażcie najszerszy tyłem i już. No i dziękuję bardzo, zajebiście.